Na ekranie widzisz um, fragment czatu, jedną z wypowiedzi na czacie w grupie facebookowej o nazwie Czasobalans, którą prowadzę, a zainspirowała mnie ona do tego, by przygotować audio na temat busy boxów, które u wielu mam okazały się strzałem w dziesiątkę. Busy boxy są rozwiązaniem, które tak naprawdę sprawdzają, sprawdza się przez lata. Co to jest busy box? Ja to nazywam po polsku pudełko kreatywne. Rękodzielnikom pudełka kreatywne kojarzą się z tym, że po prostu zbierają tam materiały, z których później wykonują swoje, swoje dzieła, swoje uszytki i inne, i inne rzeczy. A generalnie polega to na tym, żeby w jednym miejscu, pojemniku, pudełku, skrzyneczce zebrać przedmioty, które używa się w wybranych momentach. I teraz tak, na przykład mama chce odpocząć, daje dziecku, dzieciom takiego busy boxa. Jeśli dzieci jest więcej niż jedno, każde dziecko ma busy boxa, swoje pudełeczko, skrzyneczkę i tak dalej, związane ze sobą. Mama chce popracować, w związku z tym, gdy na przykład pracuje, sięga po specjalne sprzęty. Na przykład jeśli ma firmę krawiecką, sięga po maszynę do szycia. Jeśli wykonuje zadania online, sięga po laptopa, sięga po kamerkę i tak dalej. Dlatego tylko w tym momencie, gdzie mama pracuje, dziecko dostaje swoje pudełko, swoją skrzyneczkę i przez ten czas może z tego pudełka, z tej skrzyneczki korzystać. I teraz, co tam wkładać w zależności od wieku? Na przykład, jeżeli dzieci nie mają u Was wolnego dostępu do sprzętu elektronicznego, w takim pudełku może być symbolicznie, znaczy no symbolicznie, może być tablet, smartfon, który jest używany w momencie ważnym dla rodzica, czyli w takim momencie, kiedy chwilowo inne zadania niż dziecko są jednak troszeczkę ważniejsze, a chodzi też o to, żeby stworzyć dziecku bezpieczne środowisko do przebywania. No i akurat zaczęłam od góry, czyli od starszych dzieci, no ale zjedźmy do samego dołu. Gdy dziecko zaczyna rozumieć, że mama coś robi, że rodzic coś robi, Można zacząć te pudełka robić edukacyjnie, tematycznie, na przykład zorganizować dziecku kolorowy tydzień, czyli na przykład y, robić boks niespodzianka, ale na jeden dzień niech tam będą tylko czerwone rzeczy, na drugi dzień niech będą tylko zielone, niech będą tylko żółte. Albo boksy tematyczne, na przykład o lesie, albo o samochodach, albo o innych rzeczach. Yy, mogą być to też boksy yy, w ogóle zabawkowe. Bardzo często jest tak, że dzieci dostają różne zabawki i się tymi zabawkami nie bawią, co nas bardzo denerwuje. Można, sprzątając, na przykład przy okazji sprzątania, część zabawek schować do busy boxa i w momencie ważnym dla rodzica dać dziecku te zabawki, ale zastrzec mu, słuchaj, tylko teraz możesz się nimi bawić. Właśnie chodzi o to, żeby dziecko kojarzyło moment specjalny dla rodzica z czymś ważnym także dla siebie. I teraz oczywiście nie zawsze jest tak, że dany zestaw kreatywny, dany zestaw pomysłów, przedmiotów i tak dalej dziecko zainteresuje. Nie zawsze, nie codziennie. Że w którymś momencie też dziecko będzie znudzone, ale chodzi o to, żeby to zmieniać. Na przykład jeśli dziecko nie może się bawić ciastoliną przez cały czas, a już szczególnie w momencie, kiedy my pracujemy, dziecko bierze ciastolinę, tak, i nagle robi się cisza. No to już wiadomo, że ta ciastolina będzie we włosach, yy, będzie gdzieś między książkami, tak, będzie tym oblepiona jakaś maskotka i różne inne niespodzianki yy, dość generujące później nam różne zadania. Ale można zrobić tak, że właśnie dziecko będzie miało w busy boxie ciastolinę, będzie miało na przykład worek malarski, folię malarską, czy na przykład rozcięty worek, duży worek na śmieci i będzie mogło sobie ten worek obok nas rozłożyć i będzie mogło się wtedy bawić. Tylko w tym momencie, kiedy my chcemy, tak? Popracować, czy wtedy, kiedy my chcemy odpocząć. Dalej, dziecko bardzo często przychodzi do nas, bo oczekuje zainteresowania. Jeżeli zapewnimy dziecku nasze zainteresowanie, to też będzie czuło się bezpieczniej i będzie wiedziało, że też ma czas na inne rzeczy. I teraz o co chodzi?
To nie jest tak, że musimy spędzać z dzieckiem nie wiadomo ile czasu. Bardzo dobrze mamom, z którymi współpracuję, sprawdza się rozwiązanie dziesięć do piętnastu minut tak zwanej zabawy na dywanie, szczególnie z małymi dziećmi. Aha, i jeszcze do busy boxów. Jeżeli chodzi o dzieci takie w średnim wieku, na przykład już przedszkolaki czy dzieciaki szkolne przyzwyczajone do zadań, to w tych busy boxach mogą być zadania dla nich. I teraz odwrotnie, na przykład znajdź w pokoju pięć zielonych przedmiotów, tak? Czyli nie mamy zielonych przedmiotów w pudełku, tylko dziecko ma je znaleźć. Albo wykonaj jakieś łamigłówki, na przykład jeśli dziecko lubi labirynty, to niech w tym momencie, kiedy my pracujemy lub odpoczywamy, właśnie w tym busy boxie może korzystać tylko z labiryntów, tylko z książeczek z labiryntami, bo ja na przykład bardzo lubi. W żadnym innym momencie. I wtedy, kiedy my kończymy pracę, my kończymy jakieś zadanie, gdzie nam zależy, żeby dziecko zajęło się sobą, ta zabawa dla dziecka również się kończy, chyba że dziecko się tak wciągnie, a zdarza się tak, i chce się bawić dłużej, no to my też mamy wtedy bonus na nasze zadania, no chyba że musimy zmienić, nie wiem, pomieszczenie, wyjść gdzieś e, koniecznie, bo mamy umówiony termin i tak dalej, tak? Także idea busy boxa. I teraz wróćmy do spędzania czasu na dywanie, e, takiej zabawy na dywanie. E, chodzi o to, że poświęcamy dziecku, pamiętajcie, dzieci czasu nie liczą. Przynajmniej w tym wieku, kiedy najbardziej nas ograniczają, to one czasu nie liczą. I te dziesięć piętnaście minut, gdzie dziecko widzi, że my wyłączamy telewizor, odkładamy smartfon, wyciszamy dźwięk i jesteśmy tylko dla niego, nasyca dziecko naszym zainteresowaniem i robimy tam to, co dzieci chcą. Tak, nie zawsze to, co lubimy, ale priorytet jest, że to dziecko nam na przykład ten czas organizuje. To są bardzo różne rzeczy, można pobudować z klocków, no, no różne. To znaczy, no nie, nie zawsze dzieci też proponują, nie zawsze wiedzą, co mogą zrobić. Ale kluczem jest to, że my siadamy na podłodze z dzieckiem, że jesteśmy na równi z dzieckiem. To bardzo często jest przez psychologów podkreślane, chociaż mnie zawsze rozbawia doradzanie, żeby rozmawiać z dzieckiem, jak ono jest w histerii, żeby rozmawiać z dzieckiem na poziomie jego wzroku. Więc to nie zawsze, nie zawsze się sprawdza, ale właśnie w takim momencie, tak? Teraz dalej, wszelkie takie sprawy na przykład, zależy co lubimy, ale rano lub wieczorem obowiązkowe jakieś przytulaski, tak? O ustalonej porze dnia, albo że dziecko może do nas przyjść, przed szkołą się przytulić i że już ma zabezpieczenie tą, tą bliskość z rodzicem, tak? I że ono wie.
Że ta bliskość będzie, że ono wie, że te dziesięć piętnaście minut to jest ważne, tej zabawy na dywanie, to jest szczególnie ważne, jak mamy ileś dzieci w domu, więcej niż jedno, że to jest wtedy tylko z tym jednym dzieckiem czas. Można też zorganizować oczywiście wspólny czas z dziećmi, ale bardzo ważne jest to, żeby każde dziecko miało czas, najlepiej z jednym i z drugim rodzicem, jeśli jest taka możliwość, tak? Czyli y, trochę z jednym, trochę z drugim, ale tą gwarancję stuprocentowej uwagi, ba, że nawet jak ktoś zadzwoni, to dziecko zauważy, że w tym momencie jest ważniejsze i gwarantować mu to. One też będą miały wtedy poczucie bezpieczeństwa. To procentuje, to nie jest tak, że to zaczyna działać od razu. Nie zawsze, ale to procentuje, jeśli dziecko się przyzwyczai, jeśli dziecko zobaczy. A dzieci bardzo lubią, gdy rodzic siada do komputera i na przykład one też mogą. E, na przykład moją córkę bardzo wciągało robienie komputera z kartonu i ono sobie robiło, y, ona sobie robiła swój komputer z kartonu i też się bawiła, że ona też robi jakieś zadania. To naprawdę jest y, nieograniczona, y, są nieograniczone możliwości i można busy boxy dostosowywać do wieku. No i to, co bardzo procentuje, czyli ta gwarancja uwagi dla dziecka. I teraz poza tymi boksami i poza tą uwagą dla dziecka również nauka samodzielności, czyli na przykład powiedzenie pobaw się w tej chwili sama albo poukładaj coś. Na przykład, tak? Czy zaproponowanie jakiegoś zadania, a może, nie wiem, wyjmiesz naczynia ze zmywarki. No, to jest też dostosowane do wieku. I a propos wieku i dostosowania zajęć dla dzieci, też opowiem Ci prawdziwą historię. Wysłałam syna samodzielnie z psem. My mamy psa Golden Retrievera. Nie podam wieku syna. W każdym razie ktoś z rodziny zakwestionował to, że jak ja wysyłam dziecko w takim wieku, spokojnie, to nie był kilkulatek, tak? Aż tak źle nie jest, ale no przyjmijmy, że były to wczesne lata podstawówki i czemu ja wysyłam dziecko w takim wieku samo z psem? Oczywiście, że się bałam i nie wiedziałam, czy sobie poradzi, ale powiedziałam, że jeśli się przestraszysz, nawet wychodząc z klatki czy coś, wróć zaraz do domu. Po drugie, dziecko zawsze z telefonem. I teraz o co chodzi? Zostało to zakwestionowane, że ja puściłam dziecko samodzielnie z psem. Ale zapytałam się tej osoby, która to zakwestionowała, zapytałam się, dobrze, to powiedz mi, w jakim wieku dziecko może zacząć samo wychodzić z psem? I teraz do czego zmierzam? Jedno dziecko poradzi sobie z jakimś zadaniem, mając lat trzy, a inne dziecko poradzi sobie z tym zadaniem, mając lat siedem.
I nauka samodzielności polega na tym, żeby próbować. Więc jeśli poprosimy dziecko, żeby zdjęło nam pranie z suszarki, na przykład, no to niech je zdejmie, wrzuci do miski, może, ich, może tego prania od razu nie wytrzepie, nie rozciągnie i tak dalej, tylko będzie to zmiętolone w tej misce, ale już coś zrobi, przyniesie, zacznie, nauczy się, tak? Jeżeli sobie z danym zadaniem nie poradzi, to można ponownie spróbować za miesiąc, za pół roku i w ten sposób stopniowo też przejmować niektóre zadania. To oczywiście są jedne z możliwości, ale w mojej praktyce współdziałania z kobietami, współdziałania z mamami, takie, które najbardziej się sprawdzały. Przede wszystkim dajmy sobie czas przy małych dzieciach, czas na naukę, czas na sprawdzenie metod, czas na dopasowanie działań. Ale też wiedzmy to, że jeśli nie mamy zabezpieczonej dodatkowej opieki, no to również na działania zawodowe możemy na pewno przeznaczyć mniej czasu, niż by to był czas pracy etatowej. Mam nadzieję, że jakoś Cię zainspirowałam, coś podpowiedziałam. No i cóż, zachęcam do subskrybowania Czasobalansu, do przeglądania zasobów i szukania podpowiedzi. Dobrego odsłuchu, do następnego nagrania. Trzymaj się ciepło, dzięki za uwagę. Cześć.